Wyobraź sobie Europę, w której ogień nie gaśnie. Na rynkach miast stoją drewniane stosy. Ludzie zbierają się tłumnie, bo egzekucja jest wydarzeniem. Ktoś czyta wyrok, ktoś się modli, ktoś krzyczy. Za chwilę płomienie obejmą człowieka uznanego za winnego czarów. Tak wyglądała codzienność wielu krajów Europy przez długie lata. Tysiące ludzi, głównie kobiet, ginęły w imię strachu, plotek i religijnej gorączki. Wystarczył donos sąsiada, wystarczyła choroba zwierząt albo nagła śmierć dziecka. Strach szukał winnego, a winny zawsze się znajdował. Teraz zatrzymaj się i spójrz na mapę Europy. Zobacz kraje, w których stosy płonęły niemal bez przerwy. I zobacz jedno miejsce, które wyraźnie się wyróżnia. Polskę. Dlaczego tutaj nie doszło do masowych polowań na czarownice? Dlaczego kraj leżący w samym środku kontynentu nie uległ tej samej zbiorowej histerii? To nie był przypadek. To nie był cud. To nie była też kwestia braku wiary. Polacy tamtych czasów wierzyli w diabła, uroki i złe moce. Bali się chorób, głodu i suszy. Modlili się o ochronę przed złem tak samo jak reszta Europy. Kościół był obecny w życiu codziennym i miał ogromny wpływ na ludzi. A jednak stosy nie płonęły. W Niemczech zdarzało się, że w jednej miejscowości palono dziesiątki, a nawet setki osób. We Francji i Szwajcarii procesy ciągnęły się latami i obejmowały całe regiony. W Anglii wystarczył jeden donos, by człowiek stracił życie. W Polsce takie przypadki były nieliczne. Na tle Europy byliśmy wyjątkiem. I właśnie to jest największą zagadką. Historia zwykle działa według schematów. Jeżeli coś opanowuje cały kontynent, rzadko omija jedno państwo. Tutaj jednak strach nie zamienił się w system. Dlaczego? Odpowiedź nie leży w jednym wydarzeniu ani w jednej decyzji. To był efekt tego, jak działało państwo, prawo i władza. Tego, kto mógł oskarżać, kto mógł sądzić i kto ponosił odpowiedzialność za wyrok. W wielu krajach wystarczył lokalny sędzia albo fanatyczny kaznodzieja. Wystarczył tłum i atmosfera strachu. Prawo było narzędziem emocji. W Polsce było inaczej. Proces nie był prosty. Wyrok nie zapadał łatwo, a odpowiedzialność za niesprawiedliwe skazanie była realna. To właśnie dlatego ogień, który trawił Europę, tutaj nie znalazł łatwej drogi. Nie dlatego, że ludzie byli lepsi, ale dlatego, że system nie pozwalał strachowi przejąć pełnej kontroli.
I to jest klucz do zrozumienia tej historii.
Kluczową różnicą między Polską a resztą Europy był sposób sprawowania władzy. Rzeczpospolita nie była państwem, w którym jedna osoba mogła decydować o wszystkim. Król nie miał władzy absolutnej. Nie mógł sam nakazać masowych procesów ani egzekucji. Musiał liczyć się z prawem i z elitami, które patrzyły mu na ręce. W wielu krajach Zachodu wyglądało to inaczej. Lokalny władca, książę albo rada miejska mogli szybko uruchomić machinę strachu. Wystarczyło kilka oskarżeń, by ruszyła fala aresztowań. Im więcej procesów, tym większa władza i większe poczucie kontroli nad ludźmi. W Polsce władza była rozproszona. Decyzje podejmowano wolniej, każdy krok wymagał zgody i formalności. To, co w innych krajach było impulsem, tutaj często kończyło się na rozmowach i sporach. Ogromne znaczenie miała rola szlachty. Szlachta pilnowała swoich praw i wolności. Nie ufała władzy centralnej i nie pozwalała jej na zbyt wiele. Masowe procesy o czary byłyby zagrożeniem także dla niej. Dziś palono chłopkę, jutro mogło paść oskarżenie wobec kogoś z wyższej warstwy. Dlatego elity nie były zainteresowane nakręcaniem histerii. Wolały stabilność niż chaos. Wolały porządek niż strach, który mógł wymknąć się spod kontroli. Kolejną barierą było prawo. Proces o czary w Polsce nie był prostą sprawą. Nie wystarczył donos ani plotka. Potrzebne były dowody, świadkowie i formalne postępowanie. A to skutecznie zniechęcało do masowych oskarżeń. W wielu krajach Zachodu tortury były standardem. Wymuszone zeznania traktowano jak dowód. Jedno oskarżenie rodziło kolejne. Strach rozlewał się jak pożar. W Polsce prawo było bardziej ostrożne. Tortury stosowano rzadziej, a sędziowie częściej bali się wydać wyrok, który mógł być później zakwestionowany. Odpowiedzialność za błąd była realna. Ważna była też struktura sądów. Nie istniał jeden centralny mechanizm, który mógłby uruchomić falę procesów w całym kraju. Każdy region działał trochę inaczej. Brakowało jednego impulsu, który podpaliłby całość. To wszystko sprawiało, że strach nie miał gdzie się rozpędzić. Plotki krążyły, oskarżenia się pojawiały, ale system je spowalniał. Zamiast ognia był dym, który szybko się rozwiewał. Polska nie była wolna od przemocy i niesprawiedliwości, ale nie stworzyła warunków do masowego szaleństwa. A w czasach, gdy Europa traciła rozum, to właśnie to miało największe znaczenie.
Ogromną rolę odegrała też religia, choć może to brzmieć zaskakująco. Polska była krajem głęboko religijnym, ale religijność miała tu inny charakter niż na Zachodzie.
Kościół nie działał jak jedna scentralizowana maszyna napędzająca strach. Nie istniała jedna linia, według której wszyscy mieli myśleć i działać. W wielu krajach Europy kaznodzieje otwarcie nawoływali do walki z czarami. Z ambon padały oskarżenia. Diabeł był wszędzie. Każde nieszczęście miało nadprzyrodzoną przyczynę. Ludzie słyszeli, że brak reakcji jest grzechem. W Polsce ton był inny. Owszem, mówiono o złu i pokusach, ale dużo częściej ostrzegano przed fałszywymi oskarżeniami, przed krzywdą niewinnych ludzi, przed sądem, który należy tylko do Boga. Duchowni wyższego szczebla często podchodzili do oskarżeń o czary z dystansem. Traktowali je jako przesąd, a nie realne zagrożenie. Zdarzało się, że biskupi blokowali procesy albo otwarcie je krytykowali. Nie dlatego, że byli nowocześni, ale dlatego, że bali się chaosu i niesprawiedliwości. Warto pamiętać, że Polska była krajem wielowyznaniowym. Obok katolików żyli tu protestanci, prawosławni, Żydzi i muzułmanie. Każda grupa miała swoje zwyczaje i swoje spojrzenie na świat. To osłabiało jeden dominujący strach. Tam, gdzie wszyscy myślą tak samo, łatwo o zbiorową histerię. Tam, gdzie poglądy się mieszają, strach szybciej napotyka opór. Tolerancja religijna nie była ideałem, ale była faktem. Konfederacja Warszawska gwarantowała swobodę wyznania. To ograniczało możliwość narzucania jednej wizji świata wszystkim obywatelom. Na Zachodzie walka z czarami często była elementem walki między wyznaniami. Każda strona oskarżała drugą o pakt z diabłem. Procesy były bronią polityczną. W Polsce takie mechanizmy działały słabiej. Różnice religijne istniały, ale rzadko przeradzały się w masową przemoc. Nie opłacało się rozpalać ognia, który mógł spalić wszystkich. Znaczenie miała też edukacja elit duchownych. Wielu duchownych studiowało za granicą, znali argumenty przeciwko polowaniom na czarownice. Wiedzieli, jak łatwo prawo może stać się narzędziem zbrodni. To wszystko sprawiało, że religia w Polsce częściej chłodziła emocje niż je podgrzewała. Nie usuwała strachu całkowicie, ale nie pozwalała mu zamienić się w pożar. A w czasach, gdy Europa płonęła, to wystarczyło, by ocalić tysiące istnień.
Istotną rolę odegrała też struktura społeczeństwa i codzienne relacje między ludźmi. W Europie Zachodniej wiele społeczności było zamkniętych i silnie kontrolowanych. Małe miasta i wsie żyły pod stałą obserwacją władzy i kościoła. Każde odstępstwo rzucało się w oczy.
W Polsce życie wyglądało inaczej. Kraj był ogromny i słabo zaludniony. Wiele wsi leżało daleko od ośrodków władzy. Kontrola była słabsza, a codzienne życie bardziej rozproszone. Ludzie znali się, ale rzadziej tworzyli duszne, ciasne wspólnoty. Konflikty istniały, ale trudniej było je zamienić w publiczny spektakl. Plotka nie zawsze trafiała na podatny grunt. Duże znaczenie miała pozycja chłopów. Choć byli zależni od panów, rzadko trafiali przed sądy państwowe. Sprawy wsi rozwiązywano lokalnie. To ograniczało możliwość uruchomienia wielkich procesów. W Europie Zachodniej wiele procesów zaczynało się od drobnych konfliktów sąsiedzkich. Spór o ziemię, zazdrość, uraza. Oskarżenie o czary było prostym sposobem na pozbycie się problemu. W Polsce takie oskarżenie nie zawsze przynosiło korzyść. Procedura była długa, kosztowna, ryzykowna. Oskarżyciel mógł sam wpaść w kłopoty. To skutecznie studziło emocje. Znaczenie miała też kultura prawna. Ludzie bali się sądu nie tylko jako miejsca kary, ale jako instytucji, która mogła obrócić się przeciwko nim. Fałszywe oskarżenie było grzechem i przestępstwem. To nie była pusta groźba. Ważna była również rola miast. Polskie miasta były słabsze ekonomicznie niż zachodnie, miały mniejszą autonomię. Rzadziej organizowały spektakularne procesy. Brakowało im zasobów i ambicji, by prowadzić wielkie polowania. W zachodniej Europie miasta często konkurowały ze sobą. Chciały pokazać gorliwość i lojalność wobec władzy. Procesy o czary były sposobem na demonstrację siły. W Polsce taki mechanizm nie zadziałał. Miasta miały inne problemy. Handel, podatki, przetrwanie. Czarownice nie były priorytetem. Wszystko to sprawiało, że strach nie miał solidnego zaplecza społecznego. Nie było tłumu gotowego domagać się krwi. Nie było presji, by działać szybko i bezmyślnie. Polska nie była krajem sprawiedliwym ani spokojnym, ale była krajem, w którym strach rzadko zamieniał się w zbiorową zemstę. I to kolejny powód, dla którego ogień nie rozprzestrzenił się tak jak gdzie indziej.
Ostatnim, ale nie mniej ważnym powodem, dla którego Polska uniknęła masowych procesów, była rola edukacji i wiedzy wśród elit. Wielu polskich szlachciców, duchownych i urzędników miało dostęp do książek i nauki, które docierały z zachodnich uczelni. Znali argumenty krytyczne wobec polowań na czarownice. Wiedzieli, że wiele oskarżeń opiera się na przesądach, plotkach i strachu, a nie na faktach.
W Europie Zachodniej dostęp do wiedzy był bardziej ograniczony. Wielu sędziów, kaznodziei i urzędników nie miało szerszego oglądu świata. Strach i religijna gorliwość łatwiej przejmowały władzę nad ich decyzjami. W Polsce elity potrafiły odróżnić przesąd od prawa i moralności. Nie oznacza to, że byli nowocześni w dzisiejszym sensie. Wierzyli w cuda, diabelskie moce i znaki z nieba. Ale potrafili też powstrzymać tłum przed bezmyślnym działaniem. Duże znaczenie miała też tradycja prawna i sądowa. Polskie sądy nie były jedynie narzędziem władzy ani religii. Były miejscem, w którym rozważano dowody i obowiązywały procedury. Tym samym trudniej było w nich przeprowadzić masowy proces oparty na przesądach. W wielu krajach Zachodu procesy o czary były wręcz spektaklem. Nie chodziło o dowody, ale o pokaz siły władzy i religii. W Polsce taki spektakl nie miał sensu ani poparcia. Również mentalność elit politycznych i duchownych była ważna. Wiedzieli, że masowa histeria może obrócić się przeciwko nim. Każde fałszywe oskarżenie mogło zagrozić ich pozycji lub rodzinie. Dlatego woleli powstrzymać emocje, zanim wymkną się spod kontroli. Nie bez znaczenia był też fakt, że Polska była krajem wieloetnicznym i wielowyznaniowym. Obok katolików żyli protestanci, prawosławni, Żydzi i muzułmanie. Ta różnorodność sprawiała, że narzucenie jednej wizji świata było trudne. Strach i przesądy nie miały jednolitego środowiska do rozwoju. Wszystkie te czynniki razem tworzyły system ochronny. Rozproszona władza, surowe i ostrożne prawo, dystans duchowieństwa wobec przesądów, słabsze miasta, rozproszone wsie, edukacja elit i różnorodność społeczna – to wszystko sprawiało, że Polska była bezpieczna od fali paniki, która ogarnęła resztę Europy. Nie była to sytuacja idealna. Były wyjątki, lokalne procesy, niesprawiedliwości i nadużycia, ale nigdy nie osiągnęły one skali, która miała miejsce w Niemczech, Francji czy Szwajcarii. Dlatego Polska pozostaje wyjątkowa w historii Europy. Nie spłonęła na stosach, gdy reszta kontynentu paliła się w strachu i przesądach. To nie przypadek ani cud, lecz efekt złożonego systemu władzy, prawa, religii i mentalności ludzi. Systemu, który hamował ogień, zanim zdążył się rozpalić. I dzięki temu tysiące istnień zostało uratowanych.